Dzień dobry Państwu. Dzisiaj skończyły się właśnie warsztaty, znaczy kończą się warsztaty artystyczne, to jest czwarty dzień. No po prostu było coś niesamowitego. Przyznam się, że ja trochę się zmęczyłam, oni też na pewno, ale tak pracowali, że nawet dzisiaj się nie dopominali przerwy. Robili coś takiego. Napaskudziliśmy strasznie. Tego się nie da powiedzieć, jaki był bałagan po prostu. Współczuję panom i paniom, które będą sprzątały, ale no nie da się pracować, żeby nie nabrudzić. To niestety są takie materiały, trzeba się z tym liczyć i tak to jest. Ale dzięki temu powstały fajne rzeczy. Jutro są warsztaty kolejne, jutro powstaną kolejne dzieła na pewno, bo młodzież jest bardzo kreatywna, bardzo twórcza. No i zapraszamy jutro na wernisaż o godzinie 3. Tutaj dworek Adama Chełmońskiego. Będzie piękna wystawa pięknych prac. Nawet podejrzewam, że młodzież będzie chciała, żeby zmieniły swoje lokum, żeby znalazły gdzieś miejsce, gdzie będzie można je wyeksponować. Także zapraszamy Państwa serdecznie.